Witajcie w warsztacie uni-max, nazywam się Tomasz Krasenski. Zróbmy spawarkę. Spawarka to półprodukt, który jest używany w stolarstwie do produkcji mebli, na przykład blatów, ale także przy budowie schodów, konkretnie do produkcji stopni. Spawarka może mieć postać deski lub prkna, w zależności od proporcji boków. W każdym przypadku jest sklejona z kilku kawałków, niezależnie od tego, czy są to listwy, deski czy kantówki. Kiedyś miałem wrażenie, że spawarka to tylko tańsza alternatywa dla drewna litego z jednego kawałka, ale to wcale nie jest prawda. Drewno lite, jeśli nie jest odpowiednio przetworzone i zabezpieczone, ma tendencję do wyginania się. Taki idealny, duży kawałek drewna jest naprawdę dość rzadki. Musisz umieć go wybrać i obrobić. Tak więc tak, zazwyczaj tańsze jest wykonanie dużej deski ze spawarki niż z jednego kawałka. Ale co jest może jeszcze ważniejsze, dobrze wykonana spawarka jest stabilna i nie wygina się. Ponadto spawarkę można teoretycznie klejeniem dostosowywać do nieskończoności. Najprościej jest wyprodukować spawarkę z jednego kawałka drewna, które tniemy na równe szerokie listwy lub kostki, a następnie obracamy je względem siebie. Sklejamy je razem. Odpowiednie obrócenie zapewni wyrównanie ugięcia oraz kontynuację rysunku. I to jest kolejna rzecz, z którą można dosłownie czarować przy spawarce. To zależy, czy masz drewno boczne czy środkowe. Od tego bowiem zależy rysunek na powierzchni. Boczne drewno wyróżnia się wyraźnym rysunkiem zwanym flądra, który jest wynikiem tak zwanego cięcia tangencjalnego teczowego. Z drugiej strony, bliżej środka, znajduje się drewno z równoległym rysunkiem, który powstaje podczas tak zwanego cięcie radialne. Jeśli jednak dowolne drewno zostanie pokrojone na kostki o kwadratowym przekroju, można ich obracaniem, podobnie jak w przypadku dziecięcych klocków obrazkowych, zdecydować, jaką formę będzie miała ostateczna spawarka. Tak więc teoretycznie przygotowani możemy śmiało przystąpić do produkcji spawarki. Konkretnie mam do dyspozycji hoblowane deski świerkowe o przekroju czterdzieści krzyżnik dwieście milimetrów i długości jeden metr. Muszę z nich wyprodukować deskę o grubości trzydzieści metrów. Deski są widocznie wygięte. Gdybyśmy porównywali je w tym stanie, stracilibyśmy dużo materiału, więc lepiej będzie wyrównać krawędź i pokroić materiał na kawałki o szerokości trzydzieści cztery milimetrów. Z powodu ugięcia krawędzie nie będą proste, ale to nie ma znaczenia, ponieważ sklejona spawarka zostanie jeszcze przetoczona frezarką do grubości. Jeśli jednak nie macie frezarki i chcecie skleić spawarkę na czysto, a potem tylko ją przeszlifować, upewnijcie się, że krawędzie są prostopadłe przynajmniej na pile stołowej. Idealnie jest, gdy poszczególne klocki ustawimy w taki sposób, aby zachować pierwotną kolejność.
Wystarczy teraz obrócić jeden kawałek o dziewięćdziesiąt kilometrów w jedną stronę, a drugi kawałek o dziewięćdziesiąt kilometrów w drugą stronę. Wobec siebie więc kantówki będą obrócone o sto osiemdziesiąt stopni, co pozwoli na wyrównanie naprężeń i jednocześnie nawiązanie rysunku. Nie zawsze udaje się jednak złożyć spawarkę z jednego kawałka drewna. Na przykład trzeba wyeliminować wadliwe kawałki. Wtedy musimy więcej pracować. Najlepiej widoczny jest przebieg słojów rocznych, dostrzegalny na przekroju poprzecznym, czyli na końcach ranulków. Nawet bez głębszej wiedzy widać, jak się one przeplatają. Musimy również zwrócić uwagę na ostateczny rysunek w płaszczyźnie, aby nie zmieniało się cięcie radialne na cięcie stecznowe. Przejdźmy do samego klejenia. Musimy użyć konstrukcyjnego kleju stolarskiego. Wybór konkretnego typu zależy na przykład od rodzaju klejonego drewna, wymagań dotyczących wodoodporności czy tak zwanego otwartego czasu kleju. Zwykłe kleje kategorii D dwa są odpowiednie do klejenia miękkich gatunków drewna i przeznaczone wyłącznie do wnętrz. Ich zaletą jest niższa cena w porównaniu do klejów kategorii D trzy i D cztery. Kiedy kleję dużą spawarkę, na przykład z dębu, używam kleju z kategorii D cztery. Konkretnie ten nie jest na bazie poliuretanu, jednak ma doskonałą wodoodporność, a ponadto długi czas otwarty i działa nawet w niskich temperaturach. Klej można nakładać na wiele sposobów. Wystarczy nałożyć go na jedną z klejonych powierzchni, którą równomiernie pokrywamy odpowiednią warstwą. Nie oszczędzamy na kleju ani go nie marnujemy. Oszacowanie odpowiedniej ilości uzyskujemy jednak tylko poprzez praktykę. Zbyt mało kleju oznacza niższą wytrzymałość połączenia, a zbyt dużo kleju podczas prasowania bez użyteczności wypłynie. I dochodzimy do tego, czym prasować. Pomijając profesjonalne hydrauliczne prasy, zasadniczo można użyć prawie dowolnej śrubowej zaciskarki, która ma wystarczające rozwarcie ramion. Z powszechnymi zaciskami typu F jest jednak gorsza manipulacja, dlatego zazwyczaj używa się knechtów, zacisków rurowych lub korpusowych. Ich zaletą jest siła działająca blisko pręta, który również posłuży jako łoże dla spawarki. Mimo to dobrze jest użyć jeszcze poprzecznego podparcia i zaciągnąć je z przeciwległą nakładką za pomocą ścisków. Dziękujemy. To wszystko jednocześnie można zrealizować w jednym kroku dzięki specjalnym zaciskom do klejonej deski z własnej produkcji uni-max. Kantówki są dociskane do siebie i jednocześnie ściskane z góry i z dołu masywnymi profilami ze stali. Te są pokryte farbą proszkową, z której łatwo usuwa się zaschnięty klej. Na jednym końcu znajduje się jarzmo z wkręcaną stopką, a po przeciwnej stronie jest jarzmo z stałą stopką, które można przesuwać po pręcie w krokach co dziesięć centymetrów. Również jarzmo z wkręcaną podstawą można przesunąć w małym zakresie do jednej z trzech pozycji, w zależności od grubości klejonej deski. W przypadku cienkiej deski jarzmo jest bardziej położone, dlatego musi być zamocowane dalej od krawędzi.
Do klejenia będziemy potrzebować co najmniej dwóch par prętów i dwóch par jarzm. System został zaprojektowany jako stochowalny, a do każdego kolejnego poziomu wystarczy tylko jedna pręta do pary z jarzmami. Zaciski nie powinny być oddalone od siebie więcej niż trzydzieści centymetrów, więc na metr długości musimy mieć przynajmniej cztery zaciski. Oczywiście możemy te zaciski uzupełnić o jakieś zaciski śrubowe, aby zwiększyć ciśnienie i uzyskać jego bardziej równomierne rozłożenie. Podobnie możemy rozłożyć siłę i chronić krawędzie klejonej deski, używając podkładek o tej samej grubości, co klejona deska. Jarzma mocujemy na pręcie w zależności od szerokości klejonej deski. Maksymalnie można kleić szerokość sto dwadzieścia centymetrów. Jeśli kleimy większą ilość klejonych desek, możemy je układać obok siebie. Nie zapomnijmy zostawić miejsca na klej między skrajnymi listwami. Na dolnej pręcie układamy kantówki, a z wyjątkiem pierwszej wszystkie obracamy klejoną krawędzią do góry. Lekko je do siebie zaciągamy i całą powierzchnię pokrywamy klejem. Poluzujemy zaciski i stopniowo obracamy kantówki, nakładając klej zawsze na poprzednią część. Teraz możemy wsunąć górny pręt w tylną jarzmo, przeprowadzić go przez przednie jarzmo i zacząć zaciskać. Dzięki sześciokątnej głowie śruby mocującej można do przyspieszenia dokręcania i odkręcania użyć grzechotki, wkrętarki akumulatorowej lub pneumatycznej grzechotki. Do dokręcania nigdy nie używaj klucza udarowego, ponieważ może to spowodować uszkodzenie gwintu. Przez kilka lat pozwolimy na utwardzenie w kształcie, który zaleca producent kleju, w tym przypadku pół godziny w temperaturze dwadzieścia cztery. Następnie możemy poluzować zaciski i usunąć nadmiar kleju, dopóki jest jeszcze plastyczny. Dalsze obrabianie jest możliwe dopiero po całkowitym utwardzeniu, co w normalnych warunkach zazwyczaj trwa dwadzieścia cztery godziny. Klejoną deskę najlepiej jest ostatecznie przefrezować grubościówką. Jeśli jednak całkowita szerokość klejonej deski nie mieści się w maszynie, musimy obrobić mniejsze kawałki, a następnie skleić je razem, aby uzyskać ostateczną szerokość. Przeciągniemy je na grubość bliską trzydzieści milimetrów, zostawiając mały zapas na szlifowanie. Wyrównamy krawędzie i możemy je skleić razem. Po utwardzeniu kleju następuje przycinanie do ostatecznych wymiarów, ewentualnie szpachlowanie i szlifowanie. Klejona deska jest gotowa, pozostaje zdecydować, jak uformować krawędzie i ewentualnie jaką wybrać obróbkę powierzchni. Produkcja sklejonej deski należy do podstawowych umiejętności stolarskich, a z odpowiednim wyposażeniem znacznie ułatwisz i przyspieszysz swoją pracę, niezależnie od tego, czy jesteś profesjonalistą, czy majsterkowiczem. Dlatego umieściłem link do użytych zacisków, jak zwykle w opisie pod filmem. Jeśli podobał Ci się film, proszę, daj nam lajka. Jeśli jeszcze nas nie subskrybujesz, możesz się zapisać klikając przycisk subskrybuj, a jeśli dodatkowo klikniesz dzwoneczek, jako pierwszy dowiesz się o nowych filmach z warsztatu uni-max. Dziękuję za obejrzenie i czekam na kolejne spotkanie.